Kampania społeczna Różni, ale równi. Zobacz człowieka. Celem kampanii jest uwrażliwienie krakowian na potrzeby osób z niepełnosprawnościami. Nauczmy się rozmawiać. Zauważajmy się wzajemnie.
Dzień dobry. Adam Stromidło, reprezentuję Polski Związek Głuchych. Dzisiaj chciałbym Was namówić, żebyście się nie bali osób głuchych, nie bali komunikować z osobami głuchymi. W jaki sposób możemy to zrobić? Przede wszystkim zwróćmy na siebie uwagę, chociażby poprzez machnięcie ręką. Jeżeli osoba głucha stoi bokiem bądź jest odwrócona plecami do siebie, może się delikatnie klepnąć w ramię, pamiętając, żeby nie było to mocne uderzenie. Możemy również włączyć bądź wyłączyć światło kilkakrotnie, wtedy również zwracamy uwagę na swoją obecność. W jaki sposób należy mówić? Przede wszystkim musimy utrzymać kontakt wzrokowy. Mówimy w sposób naturalny, ani nie za wolno, ani nie za szybko. Możemy również uderzyć energicznie dłonią w stół bądź tupnąć. Wtedy uruchamiają się drgania i również osoba niesłysząca spojrzy na nas. W komunikacji z osobą niesłyszącą możemy również wykorzystać kartkę i długopis oraz telefon i pisać krótkie informacje. Osoby niesłyszące bardzo często korzystają z usług tłumacza języka migowego. Jeżeli znajdziesz się w takiej sytuacji, to pamiętaj, że rozmawiasz z osobą niesłyszącą, a nie z tłumaczem. Utrzymuj kontakt wzrokowy z osobą, z którą rozmawiasz. Jeżeli dwie osoby głuche rozmawiają ze sobą, pamiętaj, nie przechodź między nimi, nawet jeżeli ta odległość jest większa, ponieważ wtedy zakłócasz komunikację.
Zapytaj, jak możesz pomóc.